Hej, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z Risena Trójki. Witam was w odrobinę ciemnej atmosferze, ale to dlatego, że sprzyja ona włamaniom. Jesteśmy aktualnie na wyspie, na wyspie Antigua. Po drodze, kiedy grałem sobie sam, zaliczyłem cały Kalador. Powiem wam szybko dlaczego. Kalador jest ogólnie takim miejscem, w którym mieszkają łowcy demonów i w którym nie za bardzo jest co ciekawego pokazać, ponieważ prawie wszystkie questy opierają się na znajdź łowcę, pomóż mu na przykład mordując e, trzy albo cztery demony, albo gdzieś tam pomagając mu dotrzeć i wróć po nagrodę. Tego typu questy sprawiają, że one są po prostu dość monotonne i mi zajęły one około trzech godzin, a wydaje mi się, że pokazanie ich nie miałoby żadnego sensu. Nagrałem oczywiście z tego materiał, ponieważ chciałem wam coś z Kaladoru pokazać, ale myślę, że wrócimy tam kiedy indziej. Jak widzicie, jest tutaj taka ścieżka lawy i ona będzie możliwa dla nas do przebycia dopiero chyba w trzecim rozdziale. I wtedy sobie na spokojnie wrócimy do Kaladoru i pooglądamy co i jak. Jak na razie mogę wam tylko powiedzieć, że mogę dołączyć już dzięki zadaniu Prastare Przymierze do Łowców Demonów, czyli kolejna frakcja stoi przede mną otworem. A w samym Kaladorze zostało mi jeszcze jedno zadanie, Zielone Płomienie. Niestety jest ono związane z tym, że muszę właśnie przebyć rzeczoną ścieżkę lawy, aby pozbierać prastare bagienne drewno. Na razie nie mogę tego uczynić w żaden sposób, ponieważ ani lot papugi nie działa, nie mogę przelecieć nad tą lawą, ponieważ gra jest wtedy automatycznie wczytywana, a także nie mogę przepłynąć tego odcinka drogą, drogą morską. Jeżeli chodzi o umiejętności, to podwyższyłem sobie wpływ do pięćdziesięciu punktów, a zręczność do czterdziestu pięciu. Szybko wyjaśnię wam, co było tego przyczyną, mianowicie nie pomyślałem o tym, że kradzież kieszonkowa jest bardzo przydatna i bardzo fajnie się z niej korzysta, daje naprawdę cudowne itemy. Wracając jeszcze na chwilę do Kaladoru, jest taki łowca demonów, nazywa się chyba Mason. On stoi aktualnie przy, e, przy wejściu do tej, do tej warowni, tuż przy teleporcie, kiedy się zrobi questy dla łowców demonów, takie frakcyjne. Na początku stał tutaj przy tej, przy tej tawernie, czekając aż zgłosimy się do niego na obchód. I jeżeli go obrabujemy, on tam ma chyba sto dziesięć albo sto dwadzieścia punktów na pełne powodzenie obrabowania, to dostajemy taką oto, taką oto broń. Nazywa się ona Smoczy Dech. Jest to strzelba, którą trzymamy jako broń pierwszorzędną, nie tą drugorzędną, tylko zamiast miecza, a nie na przykład pistoletu. I po ulepszeniu zamienia się ona w paszczę wilka i jest to najlepsza dubeltuwa, jaką możemy znaleźć w grze. Także chciałem was poinformować, że taką opcję mamy. Ponadto jeżeli chodzi o, lock, o lockpicking, o mm, zawieranie przedmiotów, to tutaj w An-, na Antigui stoi Ramon, on wyrzuca z siebie szpadę w momencie, w którym go okradniemy. A dzisiaj na wstępie chciałem wam pokazać, jak można, posiadając mało punktów zręczności, obrabo-, obrabować skrzynkę o wartości stu, stu dziesięciu punktów zaawansowania. Ogólnie chcemy się zająć tym, co jest na górze w tawernie Spencera. Jest to broń jedna z najlepszych, jedna z najlepszych w grze, chyba druga pod względem broni kłujących czy tam siecznych. Czego będziemy potrzebować? Przede wszystkim potrzebujemy ducha, a raczej alchemii na poziomie trzydziestu punktów, zręczności na około dwudziestu pięciu. Ja mam teraz czterdzieści pięć, ale to nie zmienia faktu, że można tego dokonać już z dwudziestoma pięcioma punkcikami. Do tego potrzebujemy zdolności w złodziejstwie o nazwie chyba Kasiarz. Tak jest, Kasiarz. Na pierwszym poziomie wystarczy nam plus dziesięć. Do tego dwa itemki. Kość palca, które, której nie mam pojęcia, gdzie znalazłem, ale podejrzewam, że musi być na tej wyspie Antigua albo na Kaladorze. W necie próbowałem to sprawdzić, ale jakoś nie udało mi się tego znaleźć. Natomiast zepsuty wytrych można odszukać w Kaladorze. Cholera, już pokazuję. Dokładnie w, w tym miejscu, koło tej chaty. Trafiamy tam przy okazji wykonywania jednego z questów pobocznych, kiedy chcemy dołączyć do gildii łowców demonów. W takim razie mamy już nasze dwa artefakty, do tego potrzebujemy, potrzebujemy jeszcze przynajmniej jednego, jeszcze jednego itemka na lockpicking i może być to na przykład kolczyk, kolczyk łotra, który możemy zakupić u Ramona na Antigui. No i ponadto potrzebujemy trzech eliksirów. Są to odpowiednio mm, rytualny eliksir, eliksir woli oraz eliksir złodzieja. Te dwa eliksiry zwiększają nam alchemię i za każdym razem, kiedy alchemia się zwiększa, no to my mamy większe, e, większe szanse, jakby wtedy ka-, każdy kolejny pity eliksir ma lepsze efekty. Zaraz to zaprezentuję. Pijemy rytualny eliksir. Eliksir woli teraz daje nam plus czterdzieści zamiast plus trzydzieści. No to bierzemy eliksir woli i na końcu eliksir złodzieja, który teraz nam daje bonus pięćdziesięciu, pięćdziesięciu trzech punktów. W tym momencie e, zaczynamy się skradać, możemy ominąć tego mm, wartownika.
I spróbujemy sobie błyskawicznie otworzyć, e, otworzyć tę skrzynię, która stoi właśnie tutaj. Mamy teraz sto trzydzieści osiem punktów, co znaczy, że jeżeli byśmy mieli o dwadzieścia osiem punktów mniej w zręczności, to cały czas moglibyśmy, em, cały czas moglibyśmy tę skrzynię otworzyć. czterdzieści pięć minus dwadzieścia osiem to... E, musiałbym mieć kartkę, żeby to policzyć, jakoś nie, nie potrafię sobie tego... Znaczy pewnie za, zaraz bym na to wpadł, ale, ale wolę nie improwizować. Teraz musimy znaleźć um, odpowiedni kod do zamka. Jak widzicie, tutaj akurat e, idzie to naprzemiennie, czyli raz w lewo, raz w prawo. Wydaje mi się, że teraz musimy jeszcze raz pociągnąć w prawo. No i teraz do samego początku ciągniemy. Zamek niespecjalnie skomplikowany, jeżeli się już miało z takim do czynienia. Zdobywamy szmaragd, który jest dla nas bardzo, bardzo cenny, ponieważ możemy ulepszyć teraz inną klingę, taką, którą aktualnie noszę. Jest to floret maga, możemy ją ulepszyć do azurowej klingi poprzez kowalstwo, perła, trochę złota i grzbiet fali o obrażeniach pięćdziesiąt osiemdziesiąt. I taką skrzynię można obrabować praktycznie już na samym początku gry. W porządku. Jeżeli chodzi o to, co o ten floret maga, to jak widzicie tutaj, żeby wykuć la-, lazurową klingę, potrzebowałem rudy złota, który aktualnie mam, trochę magicznego kryształu oraz właśnie szmaragdu. Te klejnoty są potem znajdywane dość często przy golemach, ale na początku jest dość ciężko taki, taki wyrwać. Um, I broń będzie miała oczywiście gorsze parametry od tej, którą właśnie znaleźliśmy, ale ja zamierzam w tym podejściu do gry sko-, skolekcjonować większość, większość oręży, więc szybko przywdziejemy grzbiet fali. Obejdziemy sobie jeszcze szybko pokoik i dalej będziemy udawać się zapewne na wyspę Taranis, wyspę magów. Myślę, że będzie to bardzo przyjemna podróż. Nawet otrzymaliśmy muszkiet. Tutaj mu-, m, także zdobyliśmy skarb w porcie Antigui. Jest to miejsce na mapie, w którym um, możemy wykopać cenny skarb. Zwykle albo taka skrzynia zawiera mm, jakiś fajny item, albo po prostu sporo złota. Mam nadzieję, że teraz to położenie się spać nie sprawiło, że się odkryłem, ponieważ tak, się, tak czasami bywa. Zauważyłem, że kiedy się pije eli-, eliksiry w tym pomieszczeniu tuż przed tą skrzynką, to mm, jesteśmy wykrywani przez innych, e, przez inne postacie. Zajrzę jeszcze do pokoju obok, być może będzie tutaj coś ciekawego. Więc jak widzicie, taki trochę ten odcinek na początku skoncentrowany na skradaniu.
Ale trzeba przyznać, że kiedy już się trochę weźmie tych umiejętności, to potem skradanie daje naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo frajdy. Wydaje mi się, że tu był jeszcze jeden kufer i to też zamknięty. Um, Okej. Aktualnie w tej karczmie, jeżeli byście mieli problemy z
I've been.
problemy ze znalezieniem, um, z wbiciem atrybutu do takiego poziomu, żeby otworzyć tę skrzynię na górze, to zawsze jest jeszcze skrzynia za kontuarem na dole w barze. Zaraz wam ją pokażę, w której znajduje się, tak jak już powiedziałem w jednym z poprzednich odcinków, szabla, której, z której korzystaliśmy na początku gry. To jak możecie zauważy-, zauważyć, już mi niewiele brakuje tych punktów zręczności do otworzenia, do otworzenia kufra. Też warto zwrócić uwagę na to, że ja mając <clears throat> zaledwie czterdzieści pięć punktów zręczności, mam otwieranie zamków na poziomie osiemdziesięciu pięciu, czyli czterdzieści skądś wyrwałem. A to jest kwestia, kwestia głównie ekwipunku, tego, że mam, udało mi się znaleźć akurat nie pierścień, ale amulet, okruch kryształu, który zwiększa otwieranie zamków, a także ten kolczyk, ten kolczyk łotra, który także zwiększa mi tę umiejętność o dziesięć. Więc w połączeniu z wytrychem oraz umiejętnością kasiarz, tak właśnie możemy tę sprawę rozwiązać. Ok, w takim razie wracamy na naszą, na naszą łajbę i będziemy teraz udawali się na wyspę Taramis, na wyspę magów. Kiedy już tam dotrzemy, to pewnie znowu zrobię cięcie. Chciałem wam w ogóle powiedzieć, że się staram robić mniej cięć, tak jak, cięć, tak jak obiecałem. Więc zrobimy jedno cięcie, pogadam sobie z całym garnizonem magów i pomyślimy gdzieś dalej. Myślałem, żeby wam, dziś, wam dzisiaj pokazać kopalnię gnomów. Jest to bardzo przyjemna lokacja, bardzo klimatyczna i myślę, że może wam się spodobać. Okej, w takim razie jesteśmy już na Taramis. Pogadałem odrobinę z mm, członkami gildii magów. Na razie gadałem tylko ze strażnikami, z magami jeszcze nie, ponieważ aby dostać się do magów, musimy przekonać do siebie generała Magnusa strzegącego wejścia do ich siedziby. Teraz udamy się do jednej z kopalni na Tara... Mistrzynis. Jednej z kopalni na Taranis. Wydaje mi się, że tym poprzez takie działanie, które jest nawet fragmentem ceremonii zaprzysiężenia, czyli ceremonii, tak jakby robiąc tego questa, zbliżamy się do możliwości zostania strażnikiem, no to także będziemy mogli przez to zrobić wrażenie na generale Magnusie. Można gdzieś chyba na... chyba na wyspie...
Takarigua. Znaleźć także jednego ze strażników Horasa i wtedy automatycznie już Magnus daje nam to zadanie, aby dopilnować porządku w kopalniach. Więc tak, po pierwsze, kiedy wchodzimy do kopalni, zauważamy od razu mnóstwo pokładów złóż naturalnych na ścianach. Są to głównie złoża magicznych kryształów, chociaż inne także, także się zdarzają i najważniejsze jest to, żeby ich na razie nie ruszać. Nie możemy w ogóle tak jakby
Impressive. I should take some of these crystals.
dać po sobie znać, że je widzimy, ponieważ na początku musimy dotrzeć na sam dół, znaleźć gnoma, który może nas nauczyć lepszej techniki kopania i wtedy zamiast pięciu kryształów będziemy wydobywać tych kryształów osiem.
They look nice on my sacrificial altar.
Jest to kluczowe, żeby się, żeby osiągnąć jak najlepsze wyniki. To jest chyba właśnie Banu.
Why don't you start mining?
What it to you? Valimir of Faris send you.
Pozwólcie, że to przewinę.
Yep.
To jak widzicie właśnie mamy umiejętność poszukiwacz, która sprawia, że tak jak powiedziałem, zamiast pięciu znajdujemy osiem brył surowców w ścianach, więc kupujemy od razu, zanim rozpoczniemy jeszcze jakiekolwiek kopanie.
Teach me how to improve my prospecting skills.
Yip yip, homie. That's easy. Just be homies. Stay. No. Oh, Nix Pasha.
Teraz, żeby przekonać Banu do roboty, musimy sprawdzić źródła tajemniczych dźwięków. Wydaje mi się, że trzeba pójść tutaj. Będę miał przy okazji możliwość, aby zaprezentować wam, jak działa moja najnowsza broń.
I'm going to make a
No to spójrzcie, w jaki sposób masakrujemy przeciwników. Jest to teraz praktycznie dziecinna zabawa. Jeżeli będziemy pamiętali o unikach, no to tak naprawdę już nie ma, nie mają przeciwnicy nic do powiedzenia. Ta broń spokojnie jest w stanie zbić ich pasek zdrowia do jednej trzeciej, do dwóch trzecich jednym, jednym silnym uderzeniem. Możemy chyba teraz pogadać już z Bomim.
Psst. Noises.
Jeszcze nie. Więc może pobiegamy, pozbieramy sobie odrobinę rudy ze ścian. Zaprezentuję wam, że faktycznie umiejętność kopania sprawia, że wydobywamy ze ścian więcej surowca. Jest to bardzo kluczowe, jeżeli chcemy zostać strażnikiem, ponieważ dzięki temu każde odkryte przez nas złoże da nam o wiele, o wiele mm, więcej surowca.
Crapper! Weapon dangerous. Be careful.
Pozwólcie, że będę przewijał mm, rozmowy z, gnoma, z gnomami, ponieważ ja po prostu je przeklikuję. To nie jest tak, że można tego jakoś strasznie, e, strasznie długo słuchać, jak się to ogląda, ponieważ podejrzewam, że większość z was jednak jest za tym, aby te rozmowy słuchać. Ja natomiast nie za, nie, nie za bardzo mi się po prostu chce tego słuchać. Teraz będziemy sobie robili super, e, super tour po kopalni, będziemy szukać magicznych kryształów. Bardzo mi się to w ogóle ta lokacja podoba, szczerze mówiąc. I myślę, że jest niezmiernie interesująca.
Slit a few throats.
Takiej jeszcze w tej grze nie widziałem. Bardzo fajne jest to, że tak często odnajdujemy pewnego, pewnego rodzaju unikalne lokacje w grze i nie jesteśmy ograniczeni cały czas do, do tego samego. Mogliście zobaczyć jeszcze, w jaki sposób działa riposta, ponieważ także udało mi się, e, udało mi się z niej skorzystać kilka razy.
Did you know that spider legs are very popular ingredients for some voodoo rituals?
No i git.
However, there are almost none you can use.
Udało nam się wyplenić całą jaskinię. Gdzieś tutaj jeszcze jest jeden gnom.
Most of them are too fresh. Finally, I get to use my weapon.
Ups. Na szczęście jest to tylko skalny pająk, a nie jego cmentarna wersja.
Bloody spiders!
A, cholera. Wydaje mi się, że tu jeszcze można było właśnie, tak jak powiedziałem, odnaleźć jednego malucha. Pierścień, pochodnia. Bardzo się opłaca zgarniać pochodnie.
Helpo, helpo.
All right, short ass, you... I guess you mean the spiders.
Dobra, jak widzicie, odnaleźliśmy jednego gnoma i co ciekawe, wydaje mi się, że można do niego dotrzeć, e, dotrzeć także z poziomu mm, samej wieży magów, ponieważ tam jest taki e, mag na N w podziemiach, który tworzy eliksiry i z tego co kojarzę, właśnie on e, ma takie jakby podziemia, schodzi się po drabinie i można, e, można coś, e, jakąś ciekawą drogę tutaj do tych jaskiń znaleźć.
Wait. Come on.
Chociaż jak tak myślę sobie, to w sumie odległość jest zbyt duża, więc zapewne jest to po prostu inna kopalnia i inny gnom, a mi się to wszystko pokręciło. No, gnomów cóż, niestety, niestety od siebie nie potrafię odróżnić. Także zabieramy teraz e, biedaka ze sobą.
Gemo, gem.
What's the matter?
Rami. Me.
No i good, słuchajcie. Wydaje mi się, że na tym możemy zakończyć ten odcinek. Myślę, że zwłaszcza początek mm, był bardzo pomocny, ponieważ mi to naprawdę dużo czasu zajęło, aby domyśleć się, w jaki sposób, nie pakując aż tylu punktów w, w statystyki, można, mm, można otworzyć taki bardziej skomplikowany zamek. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia w następnych materiałach z Risena Trójki. Pa, pa, hej!